Yo, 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 szósty poziom, niebieska karta, ale nie będę wam pokazywał cytatów, ponieważ musi być też coś dla tych osób, które kupią te karty. Eee, bo jak wszystko się nagra na, na, ten, na media społecznościowe, to jaki fan będzie miała ta osoba, która to kupi? Eee, jak wszystko zostanie już przeczytane, dlatego jest tylko po jednej karcie. Losujemy pytanko randomowe z tych, tych, dużo tego jest troszeczkę. I tak jak mówiłem, ja nie ustawiam, nie reżyseruję. Możesz to wierzyć lub nie, ale serio trafiłem się tak kurewskie, ciężkie to pytania, że no takie, że po prostu, że X D. No ale to... Ale to dobra, ja sobie wybieram takie. A jak się po prostu trafi gówniane, w sensie, że po prostu można odpowiedzieć na nie tak lub nie, no to, no to trudno i tak siedem. To jest bardzo głębokie pytanie, nie zdążę na nie odpowiedzieć na dwie minuty, mógłbym o tym nagrać podcast w godziny, ten trzy godziny. Mianowicie to jest, jaką radę dałbyś swojej wersji z przyszłości ilość czasu do wyboru. Czyli po prostu chodzi o to, że możesz wybrać właśnie, nie chciałem się ograniczać w tych kartach do tego, że w przyszłości to co to znaczy? Rok temu, czy to znaczy dziesięć lat temu? No właśnie nie, samemu lub sama możesz sobie wybrać, jaką radę dałabyś tej poprzedniej wersji ciebie. Spróbuję to nagrać w minutę trzydzieści, ale to będzie ciężkie, mówię wam. Na początku powiem, bo może mi już uciąć czas, że zachęcam was do tego, żebyście też sami odpowiedzieli na odpowiadanie na te pytania. Jeśli to oczywiście jest dla was komfortowe, bo niektóre pytania mają taki troszeczkę vibe, no nie tyle co psychologiczny, ale nawet można powiedzieć, że terapeutyczny. Yy, do tego, że to jest dosyć, już no wchodzimy dosyć coraz bardziej prywatną kwestię, co nie? I jaką radę dałbym swojej wersji z przeszłości? Dużo jest tych, dużo jest tych rad, żeby więcej działać, rozpoczynać rzeczy, nawet jeśli one będą się kończyły porażką, to mówiąc łaciną podwórkową, chuj w to, wyjebane, po prostu, żeby spróbować i dowiedzieć się, że to nie jest dla ciebie, bo jesteś coraz bliżej, coraz bliżej tego, co chcesz po prostu robić w życiu, albo nie wiem, co będziesz lubić, może nawet odkryć swoje hobby, cokolwiek po prostu. Mm, na pewno, żeby ryzykować, ale też nie bez, ale też bez, bez przesady. Um, żeby poznawać różną masę róż, różnych ludzi, bo im więcej się ich pozna, tym lepsze masz też później filtr właśnie na przyszłość. I zostało mi trzydzieści sekund. Boże, to ja bym tutaj mógł trzy godziny na tym pierdzielić. Mm, żeby tworzyć, dużo tworzyć, a nie konsumować. To też mi bardzo pomogło, no. I stawiać się w takiej fajnej roli, że kurczę, coś stworzyłem jednak. Czy to fizycznego, czy takiego cyfrowego. Fajnie jest po prostu coś stworzyć. No i ostatnie to chyba, żeby po prostu e, się bawić tym życiem i nie brać tak wszystkiego na serio, aż wszystkiego, co nie?